Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Święta już za moment, więc przygotowałam dziś odcinek prezentownik, w którym podpowiem Ci, co możesz kupić pod choinkę komuś bliskiemu. Zapraszam. Nazywam się Basia Józefiak, jestem stylistką i od ponad 8 lat pomagam moim klientkom zadbać o ich garderoby. Zanim zaczniesz oglądać dalszą część materiału, koniecznie zasubskrybuj ten kanał, dzięki czemu dostaniesz informacje o wszystkich nowych materiałach. Prezentownik, który za chwilę obejrzysz, opierać będę na selekcji prezentów w różnych cenach i dla różnych osób, ale wspólnym mianownikiem wszystkich propozycji jest moja rekomendacja. Wszystkie te rzeczy znam i polecam. Przetestowałam na sobie lub znam dobrze daną markę. Link do każdej zaprezentowanej rzeczy znajdziesz w opisie odcinka na dole, tak żebyś od razu mogła przejść do konkretnego zakupu. No to do dzieła. Zacznijmy od książek. Oto dwie publikacje, które mogą być bardzo dobrym upominkiem dla osoby, która rozpoczyna zabawę wizerunkiem lub chciałaby poszerzyć swoją wiedzę. Pierwsza to książka Joanny Glogazy Wychodząc z mody. Praktyczny przewodnik po slow fashion. I druga to Męska szafa autorstwa zespołu o nazwie Dandycore. Joanna Glogaza, znana kiedyś częściej pod pseudonimem Style Digger, napisała książkę o tym, jak konstruować zawartość swojej garderoby tak, by służyła dłużej. Pasowała idealnie do właścicielki i do tego jeszcze nie zagracała środowiska naturalnego. Jak wiesz, ja też dążę do tego, by nasze szafy były tak zaprojektowane, zatem mamy z Joanną wspólny cel. Jeśli chcesz, by Twoja siostra, mama czy przyjaciółka przyjrzała się temu, jak wygląda zawartość jej garderoby, jak robi zakupy, jakie rzeczy wybiera pod kątem jakości i zapoznała się też ze sztuczkami, które stosują marki, by na nas zarobić, to jest to prezent idealny. Koszt tego prezentu to 69,90. Będzie on odpowiedni dla każdej osoby, która chce wiedzieć więcej na temat ekologii w przemyśle mody i idąc dobrą drogą dla środowiska, zechce stworzyć przemyślaną garderobę również dla siebie. Dandycore to czterech mężczyzn: Piotr Karwala, Karol Majchrzak, Adam Ptak i Dawid Tymiński, którzy stworzyli książkę Męska szafa. Jej zawartość obejmuje, jak sama nazwa wskazuje, informacje na temat mody męskiej. Nie jest to książka z bardzo zaawansowaną wiedzą, choć szczegóły na przykład na temat rodzajów wzorów na pewno nie są wiedzą powszechną, ale na pewno jest ona bardzo dobrym punktem wyjścia dla każdego początkującego w tym temacie, a także dla tych, którzy chcą usystematyzować już posiadaną wiedzę. Bardzo dużo przykładów zdjęciowych będzie na pewno ogromną wartością dla wzrokowców. Wszystko jest podane przystępnie i, co być może ważne, nie obejmuje jedynie męskiej elegancji, a bardzo różne style. Koszt tego prezentu to 59 zł. Będzie on odpowiedni dla męża, ojca czy syna, którzy chcieliby co nieco udoskonalić swój wizerunek. Mam tu jeszcze jedną książkę, ale z zupełnie innej dziedziny.
Powrót z Bambuko Kasi Nosowskiej. To historie z życia autorki oraz jej obserwacje na temat otoczenia, ujęte w krótkie rozdziały. Bardzo celne wnioski i spostrzeżenia na temat różnych sytuacji, które mnóstwo kobiet doświadcza. Dobrze jest poczuć, że pewne kwestie są dla nas kobiet, czy nawet generalnie ludzi, uniwersalne. Czasem śmiałam się w głos, czasem płakałam, czasem było mi smutno, ale na pewno była to dla mnie fantastyczna intelektualna rozrywka, którą bardzo Tobie polecam. Koszt tego prezentu to około 30 zł. Będzie on odpowiedni przede wszystkim dla kobiet, których świadomość siebie, swojego wychowania, relacji międzyludzkich ma znaczenie lub warto byłoby, żeby się im przyjrzały. Przejdźmy teraz do tego, co ja uwielbiam najbardziej, czyli do biżuterii. Tu mam dla Was dwie propozycje, właściwie dwie marki i niech będzie, że zupełnym przypadkiem obie marki są rodem z Poznania. Na początek Ania Kruk. To marka, w której znajdziesz delikatną biżuterię, która będzie prezentem odpowiednim dla wielu osób, ponieważ jej styl jest niezwykle uniwersalny. Wybrałam pozłacaną bransoletkę składającą się z dwóch różnej grubości łańcuszków. Łańcuchy są wciąż bardzo w trendach, a ta bransoletka będzie pasowała i do eleganckiej sukienki, i do t-shirta z jeansami. Drugi mój wybór z tej marki to srebrny naszyjnik z cyrkoniami w kilku kolorach. Naszyjnik nie jest za długi, będzie leżał u nasady szyi i przypominał odrobinę choker. Spodoba się każdej kobiecie, która lubi błysk i kolor. I ostatni wybór z Ani Kruk to pozłacany pierścionek z motywem kuleczek ułożonych blisko siebie. Na palcu wygląda jak oryginalna, grubsza obrączka i jest bardzo interesująca w swoim charakterze. Pasować będzie na pewno osobom, które lubią biżuterię nowoczesną. Koszt prezentów to bransoletka 179 zł, naszyjnik 159 zł i pierścionek 179 zł. Każdy z tych elementów jest na tyle uniwersalny, że będzie pasował i do kobiet młodych, i do starszych, więc córki i koleżanki oraz mamy i teściowe powinny ucieszyć się z takiego upominku. Kolejna marka biżuteryjna to Anna Orska. Jestem fanką tej marki od lat i polecam ją kobietom, ale też mężczyznom, którzy przy pomocy biżuterii chcą się wyróżnić. Dla pań z kolekcji projektantki wybrałam dużą bransoletkę z kolekcji Astro, nawiązującą do geometrycznej struktury konstelacji gwiazd. Bransoleta jest wykonana z mosiądzu i pereł słodkowodnych. Wbrew pozorom jej styl będzie pasował i do stylizacji na co dzień, i do nietuzinkowych stylizacji, na przykład do pracy. Druga propozycja od Orskiej to długi naszyjnik z zawieszką w kształcie muszli. Piękny kształt przywołuje na myśl wakacyjne chwile, więc idealnie zgra się z miękką bluzką, ale też z białą koszulą do pracy, też warto go wypróbować.
Występuje w dwóch kolorach, złota i brudnego srebra. Kolejny projekt Orskiej to kolczyki, wykonane pod wpływem emocji związanych ze strajkami kobiet w Polsce. Projektantka często inspiruje się tym, co widzi wokół siebie i tym razem właśnie też tak było. Stworzyła kolczyki z motywem błyskawicy, asymetryczne i mocne w wyrazie. Sama stałam się posiadaczką tych kolczyków i jestem nimi zachwycona, dlatego polecam je absolutnie z całej mocy. Nie ma ich w regularnej sprzedaży, ale podlinkuję post, w którym projektantka podzieliła się informacją o stworzeniu tego projektu. Ostatnia propozycja z tej marki to bransoletka z kolekcji Pils, która będzie świetnym prezentem dla niego. Długi łańcuszek zawijany dwukrotnie wokół nadgarstka, motyw pigułki, kolor złota lub ciemnego srebra. Coś wyśmienitego dla stylowego mężczyzny. Koszt prezentów od Anny Orskiej to bransoleta 560 zł, naszyjnik 420 zł, kolczyki 290 zł i męska bransoleta 220 zł. Biżuteria Orskiej jest na pewno idealnym prezentem dla osób dojrzałych, choć niekoniecznie wiekiem, oraz świadomych, które nie boją się wyróżnić z tłumu. Teraz pora na coś z ubrań. Zacznę od marki Chabur, czyli sklepu z bielizną. Sama osobiście korzystam z ich produktów, więc ja i moje piersi polecamy je bardzo. Jeśli miałabyś lub miałbyś obawy przed zakupem w ciemno bielizny, no bo tu oczywiście rozmiar robi różnicę, można wybrać otulającą piżamkę czy szlafrok, których rozmiary będą znacznie łatwiejsze do dopasowania. A jeśli i to mogłoby być kłopotliwe, marka ma przepiękne, zaprojektowane vouchery prezentowe. Osoba obdarowana znajdzie coś dla siebie sama po świętach, co ucieszy ją chyba najbardziej na świecie. Koszt takiego prezentu może być szeroki, bo wybór jest ogromny, a i voucher możesz wykupić właściwie na dowolną kwotę. Dla kogo taki prezent? Dla kogo nie? Będąc teraz częściej w domu na home office, dresy stają się dla nas drugą skórą. Fajnie byłoby, żeby ubrania domowe były rzeczami, w których nie będziemy się bały otworzyć drzwi, gdy ktoś znienacka zadzwoni. Polecam więc pomyśleć o zakupie stylowego dresu dla niej albo dla niego. Proponuję zerknąć na polskie marki, takie jak Angell, gdzie dresy są w różnych kolorach, od czerni i brązu zaczynając, na różu i welurowej szarości kończąc. A druga marka to Kas Kryst. Tu wersje w czerni i popielu dla kobiet i też dla mężczyzn. Koszt takiego prezentu to 400 do 450 zł. Będzie to prezent odpowiedni i dla kobiet, i dla mężczyzn, którzy spędzają sporo czasu ostatnio na pracy w domu albo lubią łączyć swój wizerunek z elementami sportowymi. Prezentem nie bardzo zobowiązującym i w bardzo różnych półkach cenowych mogą być kosmetyki. I tu polecam tak bardzo popularne obecnie kosmetyki naturalne, bez chemii.
W sklepie internetowym Creme de la Creme znajdziecie osobną zakładkę z zestawami świątecznymi i dla kobiet, i dla mężczyzn. Ale wybrać można też pojedyncze kosmetyki i stworzyć własny zestaw. Ja jestem fanką szczotki do ciała, która fantastycznie wygładza skórę, balsamu do ust o smaku Prosecco, który nieziemsko pachnie, oraz męskiej linii Dzikus z lasu marki Laku, choć właściwie to ta rekomendacja pochodzi raczej od mojego mężczyzny, ja nie używałam. Koszt pojedynczych kosmetyków aż po zestawy rozciąga się pomiędzy 30 a mniej więcej 250 zł. Tu znajdziesz prezent dla każdego, dla kobiety, mężczyzny, starszej osoby, młodszej, preferującej klasyczne marki, czy też te niebanalne. Do prezentownika nie mogę dodać też czegoś od siebie. Zaskakującym i bardzo wyjątkowym prezentem pod choinkę jest na pewno spotkanie ze stylistką, którym może być przegląd szafy, wspólne zakupy lub obie te usługi w pakiecie. Oczywiście taki prezent możesz kupić u mnie. W pięknym pudełku prezentowym otrzymasz voucher na przegląd szafy, zakupy ze stylistką lub obie te usługi w pakiecie. Takie wejście w nowy rok dla obdarowanej osoby będzie cudownym pomysłem. Koszt prezentu to 1000 zł za pojedynczą usługę i 1700 za pakiet. Taki prezent możesz podarować i kobiecie, i mężczyźnie. W bardzo różnych przedziałach wiekowych. Najbardziej na pewno ucieszą się z niego osoby, które wzdychają codziennie przed szafą, mówiąc: nie mam się w co ubrać. Ale także osoby, które poszukują swojego stylu, kobiety, które urodziły dzieci i wracają do pracy, czy osoby, które zmieniają pracę albo stanowisko i potrzebują dopracować swój wizerunek służbowy. Bardzo jestem ciekawa, który z prezentów podarujesz najbliższym osobom. Pochwal się w komentarzu swoim wyborem. I na koniec mam prośbę. Jeśli podobał Ci się ten materiał, prześlij go proszę chociaż jednej osobie, która być może również potrzebuje inspiracji prezentowych, kto ich teraz nie potrzebuje. A może warto podesłać go swojemu Mikołajowi, by wybrał coś, co Tobie najbardziej przypadnie do gustu. Daj też kciuka w górę i nie zapomnij zasubskrybować tego kanału. Do zobaczenia!